Tylko to mnie w tym momencie interesuje. Dwa razy większa zapłata za usługę. Dobra. A, prawie. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty i to jest gra, na którą długo czekałem i szczerze liczyłem, że zagram w nią na moim komputerku. To jest Crime Scene Cleaner, to jest gra o tym, że wchodzimy na miejsce zbrodni jakąś, na jakieś miejsce zbrodni i je sobie po prostu czyścimy. Czy coś takiego. Z tego co widzę, to mamy różne rzeczy, które pozwolą nam na czyszczenie takiego właśnie miejsca. I w tym momencie zaczynamy grę. Jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej, ja bym bardzo chętnie tę gierkę sobie przeszedł. Zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Otwórz kodeks. Dobra. Możesz sprawdzić wszystkie aktywne zadania w górnym lewym rogu ekranu. Jeśli zgubisz się w którymś momencie gry, to tam znajdziesz swoje cele i aktualny postęp. Jest to oczywiście gra Playway'owa, z tego co mi się wydaje, więc gra może być bardzo podobna. Po raz pierwszy otwórz kasetę muzyczną. No ja nie odtwarzam, no bo muzykę wyłączyłem. Teraz tak, my jesteśmy Kowalski w ogóle chyba. A mogę to wziąć i wyrzucić? Ty, no faktycznie, no mogłem. Mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj w miarę dobrze wam działać. Myślałem, że się rozwali to krzesło. Dobra, i teraz pytanie, a to co? Możemy to jakoś podjaśnić? W sensie możemy jakąś włączyć sobie latareczkę, bo powiem wam, że jest ciemno dosyć. Ukryty apartament, odkryto lokację. Zabierz płatność od Tylera, pozbądź się ciał, znajdź sposób, by dostać się do mieszkania 23. Dobra, to nie jest to w takim razie.
How could anyone even live here?
To prawda, jak ktoś może tu mieszkać. Interakcja. Kaskę znaleźliśmy.
That's probably somebody's entire savings.
Wpis w kodeksie. Kradzież. Cała gra polega na zbieraniu pieniędzy na leczenie twojej chorej córki. Ej, to nie jest takie złe w takim razie. Czasami możesz stwierdzić, że twoje wynagrodzenie nie jest wystarczające. Wokół miejsca zbrodni znajduje się wiele cennych przedmiotów i niektóre z nich mogą zostać skradzione. Aby ukraść cenny przedmiot, sprzedać go za dodatkową gotówkę, przesuń kursor myszy nad przedmiot, naciśnij E. Pamiętaj, że dodatkowa gotówka przyzna ci dodatkowe punkty do twojego drzewka umiejętności. Czyli to jest takie opcjonalne bardzo miejsce. A tu co to za karteczka? Szanowny najemco, niniejszym wzywam pana do opuszczenia lokalu w ciągu 10 dni. Powodem eksmisji jest trzymanie wyraźnie niedozwolonych zwierząt. Wynajmuje pan mieszkanie z klauzulą surowego zakazu trzymania zwierząt, a mimo to posiada pan niebezpieczne zwierzęta, które mogą stanowić poważne zagrożenie dla innych lokatorów. To jest skorpiony, czarne wdowy itp. O kurcze.
Neighbors can literally You.
No, dokładnie, mogą cię wykończyć. Ja bym potrzebował, tak jak wspominałem, czegoś w rodzaju latarki i się dziwię, że nie ma czegoś takiego. Ewentualnie może będzie jeszcze. Czekajcie, klawiatura. Jest zmysł sprzątacza pod Q. Przełącz latarkę F. No to jest latarka jednak. Nie chcę zapisywać zmian. Po prostu, dobra, to jest po prostu pewnie samouczek i latarka jeszcze nie jest dostępna, nie?
It.
Dobra, klucz do mieszkania 23. Mamy to. Jakaś informacja do bezmózgiego kretyna, który tu mieszka. Mam cię dosyć, mam dosyć słuchania tej hipisowskiej muzyki każdej jednej nocy, mam dosyć tych twoich podejrzanie wyglądających znajomych, którzy walą ci do drzwi na głos wszystkim, dyskutują na korytarzu, zamieniasz mi życie w prawdziwe piekło.
Yeah, it was a pretty tough neighborhood from what I see.
To prawda, to prawda. Dobra, możemy sobie tutaj wejść normalnie. Tago, wchodzimy do mieszkania numer 23.
I'm in.
Jest jakiś kluczyk. Apartament dealera w ogóle to jest. I tu już zaczniemy nasze chyba czyszczenie tak naprawdę za moment. Bo już widzimy pewne rzeczy. Tutaj można było wejść od zewnątrz, to tutaj byliśmy przed chwilą.
Underestimate Dad's strength.
I teraz tak, tu się coś tutaj ktoś wbił z buta. I tu się mogło coś faktycznie wydarzyć. To jakaś... A, dobra, ja wiem, dlaczego to jest kolorowe. Bo mamy tryb youtubera chyba. I to jest kolorowe, ale to jest krew. Normalnie to by była krew. Ja się tak zaczynam sam zastanawiać, dlaczego to tak wygląda. Dobra. To tak, bierzemy mop. Zmyj swoją pierwszą plamę krwi. Nie wiem, jak to na YouTubie wygląda. Trzeba będzie przetestować i sprawdzić, czy mogą być odcinki z krwią w ogóle. Jakkolwiek wrzucone na YouTube'a. Przestaw meble na ich miejsce. Ty, a ja mam jakiś czas, w którym muszę się wyrobić? O kurcze, ty. Ej, dobra, bo ja tylko teraz brudzę. Wyczyść. Dobra, w czym mam wyczyścić? Czy ja powinienem jakieś wiadro mieć? Tutaj jest jakiś znacznik, jakbym coś tu powinien zrobić. A jest wiadro, faktycznie. Okej, to jest, ta gra jest mądrzejsza niż myślałem, powiem wam. Dobra, i teraz co? Czyścimy sobie to. Postaw wiadro przy źródle wody, aby wymienić zanieczyszczoną wodę. Okej, okej. Dobra, już wymieniam zanieczyszczoną wodę. Już się zanieczyściło, co jest? Ty, szybko strasznie, powiem wam. Bardzo szybko to się wybrudziło.
Dobra, czyścimy, czyścimy. Pytanie, czy nie będziemy musieli zaraz tego też jeszcze jakoś wyczyścić. Tego wiadra w sensie, w jakiś sposób. Tutaj ktoś chyba wybiegł w ogóle przez okno, z tego co po śladach widzę. Mógł uciec przez okno, w sensie. Nie powinniśmy tak ruszać, nie? Mam wrażenie. Te wszystkie meble będziemy musieli później poruszać jeszcze, żeby trafiły w to samo miejsce, o kurczę, w którym były. Powiem wam, ta gra jest trudniejsza niż się wydaje. <laughs> To będzie więcej roboty niż myślałem. A z czymś takim. No to czym to? Może to gąbeczką właśnie. I to trzeba zabrać w ogóle stąd. Odłożyć to. Mogę sprawdzić to, poobracać jakby jeszcze z innej perspektywy. Dobra, to mamy. To jest z jakiegoś w ogóle... Jo, to faktycznie, ej, to będzie problematyczne, powiem wam. A gitara, miejmy nadzieję, że się nie rozwali od samego zmopowania jej troszeczkę. Ciekawi mnie, czy... Wiecie, to takie jeszcze też, żeby swoich śladów nie zostawić, nie? Praktycznie. Też dobrze by było. O, i tego to naprawdę sporo. Dobra, to tak. Nie, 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 to obraz na razie nie. Chyba że wyczyścimy tu jeszcze gąbką. Przede wszystkim chodzi o to, żeby, wiecie, żeby móc zamontować już obraz. Oj, wybrudziłem teraz. No musimy poczyścić, poczyścić to musimy, zdecydowanie. Oj, to już się nie nadaje, to się nie nadaje z tego co widzę. O, to jest pytanie. Przestaw meble na ich miejsce. Dobra, mamy jeszcze jakieś wiadro chyba na śmieci. Dobra, mniej więcej tę część pokoju mamy chyba już ogarniętą. Mniej więcej jest czyściutka już ta część pokoju. Więc wyczyśćmy sobie wszystko, co mamy brudne, czyli mopa i gąbkę. I spróbujmy teraz to jakoś ułożyć z powrotem. To tak, tutaj powinno być jedno krzesełko, tu powinno być drugie krzesełko. No, jemu nie wyszło w pokonaniu agresji, zdecydowanie nie wyszedł w tym, na dobre. Dobra, tu są jakieś dolarki, to zabieram od razu. Teraz tak, to... Dobra, to mamy. Brakuje mi jakiejś części jednej od fotela, ale to... O, ona jest tutaj, dokładnie. I ona jest czysta chyba nawet. Ty to... A my ciała jeszcze nie widzieliśmy, co jest najśmieszniejsze, nie? To jeszcze sporo zabawy przed nami. A tu co?
He begged to have it himself, but hasn't stopped pushing the product.
Interakcja. Sam zerwał z nałogiem, ale pchać towaru nie przestał. Okej, okej, odłóż. Spoko. A tu co jest?
And yet no fun was
Nowe dowody z miejsca zbrodni. I might be late tonight, sorry. You on a date or something? No, just gonna buy some weed and have fun. Alright. See you tomorrow. Okej, wszystkie śmieci zebrane. Teraz tak, dowód, rozumiem, nóż.
a murder weapon. That letter T Is pretty incriminating.
Litera T jest dość obciążająca, to prawda. No i co, całego gościa trzeba jakoś przecież wziąć jeszcze, tak? Czyli co, musimy go znieść całkowicie teraz do bagażnika. No dobra. Pytanie, wiecie, to w ogóle powinno być tak ciekawe, czy mnie znajdą jakby tu po drodze. Przecież ktoś mógłby tutaj też wpaść i mnie zobaczyć. I jakby widział, co robię, no to moja robota by nie miała sensu już. A gorzej nawet. Na mnie poszłoby jeszcze, nie? Dobra, jest samochodzik.
Thank me.
Dobra, samo go zawiązało, na szczęście, ty. Dobra, mogę tędy przejść?
I can't.
Bardziej siadłoby... O kurczę, ty. No prawie się udało, prawie dobrze trafiłem. Dobra, ten pokój mamy z głowy. No to teraz tutaj mopowanko, ciała już nie ma. To zostaje trochę miejsca. Dobra, wyczyszczę gąbką, skoro już mop jest zajęty cały. Proszę bardzo, gąbeczka. Zaraz też będzie cała brudna, dokładnie tak. Lecimy to wszystko umyć na ten moment. I kolejne rzeczy wyczyścić. No wydawało mi się, że mop powinien być, wiecie, lepszy niż gąbka. Tu wychodzi na to, że tą gąbką więcej robię roboty jakby. Dobra, to powiesiliśmy. Tutaj coś też jest. Lista klientów. No to zbierzmy może klientów sobie, listę klientów.
Tyler owed him a lot of money. That's what their beef was about.
Tutaj niczego takiego nie widzę. Czy to można zaliczyć jako śmieci, pizzę na przykład? No nie wiem. Sprawdźmy to. No faktycznie może to być chyba uznane jako śmieć. Ziemnioki to nie. Samo pudełko z pizzy powinno być takie, żeby je zabrać. No dobra, na razie nic. Wyczyśćmy trochę jeszcze tutaj. A tu co się w ogóle wydarzyło? O kurczę, jeszcze kapie z góry. To myślicie, że tam jeszcze drugie ciało jest jakieś? Ej, tak może być, powiem wam. Tak może być. Może być jeszcze jakieś drugie ciało. Dobra, tutaj coś jest.
At least he didn't screw me over.
Okej, jest kaska za robotę w razie W. Zbadaj strych, pozbądź się worków z śmieciami, zetrzyj całą krew. Właśnie, żeby całą zetrzeć, to
What the hell happened up There.
No właśnie, kapie cały czas. Ty chyba, że to wodą kapie, nie? Z góry akuratnie, a nie krwią, ale no skąd ta krew by była? No imo to krew kapie z góry.
What the actual fuck? Seems like our guy had another hobby.
No tak coś czułem. Tak coś czułem.
I feel sorry for you, but if cops were to come sniffing around, I could get in trouble.
To prawda, to prawda. To było dodatkowe ciało. Powinni mi dwa razy więcej zapłacić w takim razie. Tylko to mnie w tym momencie interesuje. Dwa razy większa zapłata za usługę. Dobra. A, prawie.
Yesterday I was a ordinary janitor. Now I'm dragging a dead girl to my car.
Dobra, teraz tak, wyczyśćmy sobie mopika.
But I have other people to look out for.
Sprawdźmy jeszcze faktycznie ten strych. Pozbądź się worków ze śmieciami, to tyle. Tutaj jeszcze. Coś więcej mam tu do zrobienia? Czy nic tak naprawdę? Czy to było that's all? No oczywiście, że nie. Przecież na strychu jeszcze jest. Cały strych jest do ogarnięcia. Of course, że nie. Byłoby za łatwo, gdybyśmy już zrobili wszystko. Dobra, trzeba poczyścić. Dobra, mop załatwiony, to teraz gąbeczką lecimy. No i tak czeka mnie jeszcze jedna wizyta przynajmniej w myciu tych rzeczy w łazience. Dobra, wszystkie zadania ukończone, niby. Niby, bo cały ten strych został. Jako chyba takie zadanie dodatkowe właśnie. Powiedzmy. O kurcze, jeszcze jedno!
Things changed from really, really bad to absolutely horrible.
Jo, ten chłop oszalał całkowicie, ty. Całkowicie oszalał ziomek. Dzień dobry, no witam panią.
If I bail, the cops will find out what happened here, sooner or later. This might lead them to Tyler.
No to prawda.
Tyler will surely lead them to me.
Wkopaliśmy się w coś grubszego, szczerze powiedziawszy, powiem wam. Pozbądź się ciał ofiar 1 na 2, to przecież trzecie właśnie niosę. Dobra. Ty, ale tamta się sama pozbyła już jakby. Patrzcie, przy samochodzie była i się sama pozbyła, tam już jest. A jest 1 na 2 w ogóle, by the way. Samo mieszkanie mamy gotowe, ale teraz strych. Na strychu jest mnóstwo dodatkowej roboty. Pytanie brzmi, czy tutaj coś jest do zrobienia jeszcze? Nie, stąd chyba z pierwszej fazy strychu to zrobiliśmy, co trzeba było zrobić. Tutaj coś było nie tak.
Looks like Rob was a real freak.
Ty chłop był powalony, bez kitu. Weźmy to w razie W.
I should never have gotten involved This.
To prawda, to prawda. To najlepiej byłoby to spalić w ogóle całe chyba miejsce, mam wrażenie. Najlepiej by było. No ja będę potrzebował wiadra pewnie tutaj kolejnego, nie? Więc napełnię to wodą już w razie W.
What a rotten luck. To end up having to cover up for a serial killer.
Dobra. A my musimy to co, zniszczyć? Zniszczyć, a później to pochować.
Need to empty the trash can first.
Dobra, tak, czyli to w ten sposób. Najpierw zniszczyć, a później to... Dobra, te worki musimy w ogóle powyrzucać. Więc najpierw sprowadźmy je sobie na dół. Teraz tak naprawdę więcej roboty będziemy mieli, żeby te worki znieść, nie? Na dół. Niż czymkolwiek więcej. Dobra, to tak, wyczyszczę to najpierw. Teraz tak, zabierz. Ale jak się zabiera, to się zawsze coś tu brudzi. Więc żeby nie było, zetrzyj całą krew. Dobra, jest 100%. Nic się więcej nie pojawia, jak rozumiem, tak? A.
At this point, might as well sell some drugs on the side.
<laughs> Trochę dragów na boku mogę sprzedać. Okej, dobra, tego się nie spodziewałem jednak. Że chłop tak zareaguje. Ja, no dobra, no to se sprzedam. No w sumie w tym momencie...
I know a guy who might help me with it.
Faktycznie, no to w tym momencie, jak już i tak masz przewalone i musisz taką robotę wykonać, no to może serio, po tym co widziałeś, to należy ci się jakaś lekka sprzedaż tego towaru. Tu coś jeszcze było, mam wrażenie. Coś można było nacisnąć. Ale chyba nic więcej. Dobra, nie naprawię tego. Zmyłem chyba wszystko, więc teraz wyrzucić te śmieci i robota skończona powinna być. Czyli tak. Tak, jeszcze drugie śmieci i tyle. Opuść miejsce zbrodni. Powinniśmy mieć całą robotę już skończoną. Zajęło mi to dosłownie 40 minut. Ale robota w pierwszym domu ukończona powinna być. Ja nie wiem, czy ja mam ten fall damage, czy go nie mam, ale o. Będziemy schodzić normalnie tym razem. Dobra. Na pewno wszystkiego nie pokradłem, tego jestem pewny.
Dobra, to mamy. 3 na 3. No i co?
Three bodies in my car. Is it still me behind the wheel?
Czy za kierownicą nadal ja? Tak. No dobra, wychodzimy z tego. Ja bym chciał jakiś ekran podsumowania zobaczyć, albo coś takiego jeszcze na koniec. Zła decyzja. Szczegóły zlecenia. Czyszczenie, krew 100%, śmieci 100%, meble 100%. Doskonały wynik, dobra. Dowody, 8 dowodów. Zwłoki razy 3 zebrane, 42 minuty. Kontynuuj, zrobione. Zysk finansowy. 5000 udało mi się zebrać. Skradzione przedmioty, gotówka, dekoracje, narkotyki. Zobacz pełną listę. 7850 skradzione przedmioty. Okej, czyli w ten sposób. Spoko całkiem. Sekrety? Jakiś jeden sekret chyba znalazłem, nie? O, były jeszcze kawałki muzyczne, ze dwie kasety. Jakieś 3 całe sekrety jeszcze tam były na tym poziomie do odblokowania. Ciekawe w sumie. No dobra, widzowie. To ja myślę, że w pierwszym odcinku z tej gry to będzie na tyle, bo i tak ciekawi mnie, czy YouTube to jakoś przyjmie. I ciekawi mnie, dlaczego nie mogłem odpalić pod F-ką latarki. Może i faktycznie nie miałem jeszcze. No dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać, czy podobała wam się ta gra, czy będzie to coś w stylu nowego symulatora złodzieja. Siema, nara, elo, cześć, pa.